Och, moi drodzy, świat powoli wraca do normalności po tym jakże trudnym okresie izolacji. Do mojego życia powrócił też ostatnio bardzo ważny jego aspekt. Możliwość puszczania muzyki z płyt C D! No jakże mi tego brakowało! Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś sobie zrobimy po niemal sześćdziesięciu dniach post-covidową listę przebojów. Krótkie ogłoszenie, zanim przejdziemy do treści odcinka. Jakiś czas temu na kanale Grzegorza o tytule Gragi wyszedł nasz podcast, w którym rozmawiamy o najnowszej płycie Nightwisha Human Nature. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak się sprawdzamy w tej formie, a przede wszystkim uwielbia muzykę Nightwisha, to link ma w opisie. Zapraszam Was również na dłużej do Grzegorza, gdyż robi bardzo ciekawe materiały, nie tylko muzyczne, ale również dla fanów gier. No i z tego miejsca pozdrawiam Amy, bo wiem, jak czekała na materiał o owej płycie. Dzięki działającym głośnikom odkrywam na nowo moje starsze płyty, ale na szczęście artyści na kwarantannie też działali, czego efektem jest parę ciekawie zapowiadających się wydawnictw. Pierwszym z nich, które swoją premierę miało już dwudziestego dziewiątego maja, jest Klątwa Kryształowego Kokosa niezawodnej grupy międzynarodowych muzyków z Alestormu. Z drapieżnego, pirackiego heavy metalu ich muzyka wyewoluowała w folkową komedię o korsarskim podłożu z domieszką cukierków, słodkości i różnych trunków zmiksowanych w jednym kielichu. I choć wolałem ich w starszym wydaniu, to nie mam wątpliwości. Taka stylistyka w dzisiejszych czasach jest w stanie zapewnić muzykom chleb i dobrą zabawę, gdyż nie da się cały czas śpiewać tylko o piratach. Odrobina komedii i doza abstrakcji generuje masę wyświetleń, co możemy zaobserwować również w naszym kraju na przykładzie Nocnego Kochanka czy Kabanosa. Czy ktoś kiedyś słyszał Night Mistress i ich heavy metal? No właśnie, a dziewczyna z kebabem jest grana w każdej studenckiej rozgłośni. Dlatego teledyski Alestormu robią się coraz bardziej odjechane, zaś teksty jeszcze dziwniejsze, co jest momentami fajne. Sam Christopher Bowes w jednym z wywiadów powiedział, że jeśli głupia piosenka o przepaskach na oko stanie się ich największym hitem, to z całą pewnością siebie znienawidzi. Są więc tu dwie strony medalu. I według mnie ta śmieszność powoli dewaluuje ich muzykę, przez co robi się lekko oklepana. Czuję, że muzycznie, bo <laughs> przecież nie komicznie, tutaj chłopaki trzymają bardzo wysoki poziom, nie są w stanie mnie już zaskoczyć, ale po kilkukrotnym przesłuchaniu ich nowe utwory nabrały dla mnie nawet ikry. Treasure Chest Party Quest początkowo w ogóle mi nie podeszło, a za trzecim razem latałem już po mieszkaniu krzycząc.
Do drugiego singla, Tortugi, do tej pory nie mogę się przekonać. Za to Fannybaws zaskoczył od razu, rozśmieszając przy okazji Ole, a piracką społeczność wprawiając w konsternację. Czy chłopaki z Alestormu namówili Petera Dinklage'a do wzięcia udziału w teledysku do tego utworu?
Fannybaws, he's a fearsome pirate. Fannybaws, he's the scourge of the seas. Fannybaws, with a black flag flying.
Nutka Pirate Metal Drinking Crew to zaś klasyczny w przypadku muzyków hymn do wspólnego śpiewania z publicznością na koncertach. I nie traktujcie tej szybkiej wypowiedzi jako recenzji nowego krążka. Ot moja krótka opinia na temat nowych teledysków i zespołu w ogóle.
We are the Pirate Metal Drinking Crew. We think you're dumb and we hate you too. We are the pirate.
Numerek dwa. Metropolis od Callejon. Rok temu ukazała się płyta coverowa Hard Girl in Club, zaś trzy lata temu ostatnie pełnoprawne wydawnictwo zespołu Fandigo. Najwyższa więc pora na coś nowego od mojego ulubionego bandu. Na razie Bastian z chłopakami przedstawili nam teledysk do tytułowego kawałka z nadchodzącego wydawnictwa, owego Metropolis. Nie jestem aż tak biegły w języku niemieckim, więc cały czas czekam na jakiś zapis tekstu do tego kawałka, zaś muzycznie stwierdzam, że nie jest źle. Utwór jest połączeniem ich klasycznych, ostrych wokali i melodyjnych riffów ze stylem zaprezentowanym fanom na Fandigo. I według mnie jest to słuszna droga. Pokazują, że nadal mają jaja grać korowo, że nadal jest w nich dawna moc, jednocześnie nie przekreślając ostatniego wydawnictwa. Wielu uważało Fandigo za pójście za trendem w stylu Bring Me The Horizon i nie wypał. Mi się płyta podobała, lecz nie ukrywam, że o wiele bardziej cieszyło mnie Wir sind Angst czy Blitzkreuz. Jedyny minus Metropolis to dziwny mastering, w którym gitary odsunięte są na dalszy plan, a to właśnie one robią wielką robotę w muzyce Callejon. Zostaje teraz czekać na kolejne single z nadchodzącej płyty, która swoją premierę ma mieć dwudziestego ósmego sierpnia. Dwa tygodnie po naszym ślubie. Na pewno Ola będzie zachwycona słuchając Callejon dwadzieścia cztery na siedem. Pewnie już się cieszy. Kolejny numer jest chyba odpowiedzią na głośne przechwałki Alestormu o napadach na wikingów. W Rum, Woman, Victory! Panowie z Ensiferum domagają się sprawiedliwości i pokazują, kto tak naprawdę rządzi siedmioma morzami. Kawałek bardzo energiczny, ze świetnymi gitarami, szautami i, uwaga, nowym, czystym wokalem wspomagającym, ewenementem jak do tej pory w historii zespołu. Ktoś w komentarzach zażartował sobie, że dopiero teraz, gdy w zespole zostali sami faceci, Ensiferum mogło wypuścić ten numer.
Według mnie kawałek o wiele bardziej zapada w pamięć niż jakikolwiek utwór Stupavs. Jest to fakt, gdyż musiałem sprawdzić, co ich poprzednie wydawnictwo zawierało, gdyż nie mogłem sobie w ogóle tego przypomnieć. Mam nadzieję, że nadchodzący album zrehabilituje chłopaków i pokaże, że Ensiferum nadal jest dużą nazwą na światowej scenie metalowej.
What should one do when the answer's not there? On the highest mountain or the deepest seabed?
Dzisiaj mojej mini nie ma herbaty, jest za to kawa karmelowa z domieszką kremu brûlée. Po prostu muszę się obudzić i potrzebuję takiej dawki energii, jaką dostarczają nam dzisiejsi muzycy. Na zdrowie! O, tak jest. Teraz pewnie będę miał kawowe wąsy, co nie? Kurde. Jedziemy dalej. Od momentu odejścia pierwszego wokalisty odpowiadającego za growle w Amaranthe, jakoś przestałem słuchać tego zespołu. Widziałem, że w czasie mojej absencji zdobyli sporą popularność, czego im życzyłem po dwóch świetnych pierwszych albumach. Od czasu do czasu włączałem jakiś ich nowy utwór, ale zalatywał mi komerchą, więc aby nie tracić świetnych wspomnień, starałem się nie oceniać nowego materiału. Ostatnio jednak odpaliłem eighty-second All The Way, który jest coverem utworów Sabatonu i co tu dużo mówić. Ich wykon przebił oryginał kolegów ze Szwecji. Mieszanka trzech głosów, w tym świetnej Elise, kupiła me serducho. Aż miałem ochotę biec na front walki z wirusem. I to właśnie powinno kryć się w świetnej muzyce. Emocje, adrenalina i ogromna wola odniesienia zwycięstwa.
Into the fires of hell, you're gonna be to be. Enter the war from over the sea. Into B nineteen eighty, all the way from Tennessee.
Na koniec mam dla Was prawdopodobnie spore zaskoczenie. Kojarzycie piosenkę Skibidi? Nie znoszę jej. Jednak Rosjanie z Little Big stworzyli wiele innych kozackich nutek, których nie mogę ostatnio przestać słuchać. Band poznałem parę lat temu dzięki ich kolaboracji z Tommym Cashem w Give Me Your Money. Od tego czasu wskaźnik popularności Little Big wystrzelił chyba ponad skalę. Mam wrażenie, że to dzięki temu, iż Rosjanie zmienili trochę imidż i styl utworów. Mój zachwyt powodowany jest właśnie ich nowym brzmieniem, brzmieniem Hypnodancera.
I just try to find my way through whatever come what may.
Ach, muzyka rodem ze starych utworów elektro lecących na Vivie. Kolejny teledysk oparty na chwytliwym tańcu i, jak to już dzisiaj było podkreślone, przykuwającym uwagę elemencie komediowym. No jest coś w tej piosence, co porywa ciało do tańca. Utwór prosty, powtarzalny, I zapętlony na moich głośnikach do pożygu. Słuchałem go podczas śniadania, przed spaniem, w trakcie nagrywania, no ale już miałem dosyć, więc znalazłem sobie kolejnego faworyta. Drugim numerem, który ostatnio katuję, jest propozycja Little Big na Eurowizję. Uno.
All you have to do is to be ready for some action now.
Nie wiem, czy ten komercyjny konkurs odbędzie się w tym roku, ale mam dosyć spore wrażenie, że Rosjanie nie mieliby konkurencji. Są tu wszystkie wcześniej wymienione składniki. Elektro pomieszane z techno. Prosty, powtarzalny tekst, dużo elementów komediowych i łatwy do nauczenia taniec. Oj, będę nim męczył gości na weselu. Muszę tylko sobie znaleźć gdzieś dzwony, bo bez nich nie będzie takiego efektu. I to by było wszystko na dziś, moi drodzy. Dajcie mi znać, co ostatnio leci u Was w głośnikach. Jakie premiery muzyczne Was najbardziej zajmują i co najbardziej przypadło Wam do gustu z dzisiejszego zestawienia. A my widzimy się następnym razem. Cześć!